Lokalna policja ma dla nas komunikat. Kolejny raz ostrzegamy przed oszustwami telefonicznymi. Mowa tu o wyłudzeniach na wnuczka, na policjanta, na pracownika banku, poczty i kto wie kogo tam jeszcze. Problem niestety z roku na rok się nasila, a reguła jest dość prosta. Jeżeli dzwoni do nas ktoś obcy i prosi o przekazanie pieniędzy bądź próbuje wyciągnąć od nas informacje takie jak hasło do banku, możemy być bardziej niż pewni, że mamy do czynienia z oszustem. W takim wypadku rozłączamy się i kontaktujemy się bezpośrednio z policją. Niezależnie jaką w telefonie usłyszymy bajkę, nie przekazujemy absolutnie żadnych pieniędzy. I to by było na tyle. Kasiu, a co nas jutro czeka?
A jutro spodziewamy się zachmurzenia z niewielkimi przejaśnieniami, wiatr słaby i umiarkowany, temperatura maksymalna 5 stopni.
Brzmi całkiem dobrze. Wracamy więc do naszej listy przebojów.
Baczny na 6 liter? Czujny. A kto to może być?
Nie daj się złapać, nie daj się oszukać.